Siema, Santiago, witam oczywiście na G4. Kod promocyjny najlepszy na stronie to jest kod promocyjny Santi7. Z moim kodem masz plus 5% do każdego depozytu i skrzynkę Milspec dla nowych użytkowników na start. Taka skrzynka dla Ciebie za darmo, ale tylko i wyłącznie dla osób, które mają powyżej 18 roku życia. Jeśli jesteś poniżej 18, to ten film nie jest skierowany dla Ciebie. Wszystkie moje treści na YouTubie oznaczam plus 18, tak samo jak G4 przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Miej to na uwadze. Dzisiaj krucho w budżecie, także wpadłem na świetny pomysł. Na stronie za darmo możemy sobie odbierać dzienną skrzynkę co 24 godziny. Ja ją już dzisiaj odbierałem, co prawda, ale przypominam Ci, żebyś sobie odbierał. Czym wyższy poziom tej skrzynki, tym lepsze są w niej rzeczy. A dzisiaj będziemy korzystać ze skrzynek za expa, które również są za darmo. Jeśli przekręcisz poziom na stronie, otrzymujesz klucze do skrzynek od Rasta do diamentowej. Diamentowa najlepsza i w diamentowej są takie potężne skiny. Co 6 godzin, jeśli masz do niej klucze, możesz taką skrzynkę otworzyć, więc ja sobie ją otwieram. Zobaczymy. Ostatnio mi poleciały Snow Leopard za 4 koła. Tym razem leci nam niewiele gorzej, a nawet bym powiedział, że zajebiście, bo dropimy skina za 1000 zł Fuel Injector. I co w takim wypadku? Jeśli jakiegoś fajnego skina otrzymasz na G4, wypłać sobie go do swojego ekwipunku na Steam i graj nim w CS2. Ja natomiast sobie go sprzedam, bo o to w tym odcinku chodzi, żeby właśnie z tej diamentowej skrzynki zrobić coś fajnego, więc bitwy dzisiaj za 1000 zł. Zróbmy tak. Dwie bitwy po 500. Jeśli uda się jakąś wygrać, no to zrobimy trzecią bitwę za całość. Możemy się tak umówić? Myślę, że tak. Także zróbmy sobie pierwszą bitwę na skrzynki za łącznie 500 zł. Niech to będzie skrzynka Ciekawskiego, niech to będzie skrzynia Ginolda, niech to będzie Exclusive, Pevor i za 5 dyszek dajmy sobie za 6 Ocean Dreama. Trochę zaszaleję, ale myślę, że nie będziesz miał tego za złe. Możesz dać w komentarzu znać, jak tam dzisiaj dzionek cię mija, bo powiem ci, że mi fantastycznie. W końcu czuję, że jest zima, bo u mnie spadł śnieg, także możesz dać znać, czy u ciebie jest śnieg, jak to oglądasz. No ten klimacik się powoli już rysuje, taki zimowy. Szkoda, że nie na święta, ale po świętach już w nowym roku zawitał śnieg, także też spoko. A zobaczymy, czy ładne skiny do gry CS2 zawitają do naszego ekwipunku. Jak na razie zanosi się na to, bo Blood in the Water spada na nas i też spadają rękawice za 600 zł ze skrzyni za 100, więc dzisiaj naprawdę no śnieg przyniósł mi szczęście, ale kosa leci z Ginolda i to nie dla mnie. Oho. Oho, Pewor musisz tutaj, Pewor musisz. Pewor, dawaj mi jakiegoś ładnego skina do gry CS2 i tu chyba będzie koniec niestety.
Powiem tak, bitwa bardzo, bardzo dobra bitwa. Tylko ta kosa, nie? Z Ginolda, ale w ogóle skrzynia za 100 zł, dla mnie rzuciła rękawice za 600, dla niego kosę za 800. No jestem w szoku, jestem w szoku. No nic, bitwa bardzo dobra, zróbmy kolejną w takim razie, również za 500 ziko. Oczywiście z tamtej przegranej bitwy, niestety. Otrzymaliśmy też skina gwarantowanego z każdej bitwy, takiego skina otrzymujesz, jeśli przegrasz, to masz taką bonusową skrzynkę. Zróbmy sobie skrzynię Robo, bo jest mało ryzykowną skrzynką. Cokolwiek tam nie dropnie, to zawsze będzie jakiś ładny skin do gry CS2. Zróbmy sobie też Nexa, dawno nie otwierałem tej skrzynki. No i na dokładkę coś drogiego bym sobie zarzucił, na przykład skrzynię Amara skrzynkę na przykład. Jeszcze nam tutaj zostaje, więc dołóżmy sobie może skrzynię Tuszola. Nie stać mnie. No to skrzynię Dingy. O. No i taka bitewka będzie na 3 osoby również. Więc pamiętaj, że czym więcej osób w bitwie, tym większa szansa, że wygra ktoś inny, a niekoniecznie ty. Miej to na uwadze, tworząc bitwę. Ja natomiast tworzę na 3 tutaj kanał rozrywkowy, tak? Może to nie freeze, ale staram się tutaj dowozić jakąkolwiek rozrywkę dla ciebie, także też traktuj te materiały stricte rozrywkowo. Pierwsza skrzynka dla mnie najgorzej, ale to skiny wszystkie ładne, wartałoby je wypłacić do swojego ekwipunku. Druga już dla mnie lepiej, bo 90 zł skin to jest zarąbista sprawa. Nie wiem, ile to kosztuje. 11. Jego <laughs> skin 300 kosztuje. Ciężary, widzowie, ciężary do odbicia. Nexik niestety nic ciekawego dla mnie nie dał i wszystko w rękach Amara. Rzuć coś. Jest kill confirmed, ale niestety dla niego również spada, więc w tym przypadku on wygrywa tą bitwę. Bitwa za 500 zł dała mu skin o wartości 1600. No dzisiaj się nie udało. Dzisiaj się nie udało. No niestety, dzisiaj się nie udało żadnej bitwy wygrać, natomiast same w sobie bitwy były naprawdę całkiem niezłe. Tak dodatkowo kontentowo myślę, że możemy sobie jeszcze jedną zrobić, a tutaj mam sporo skinów. Niektóre będę wypłacał dla Was, niektóre będę sobie zostawiał na G4, ale myślę, że taką jeszcze bitwę za 1000 możemy sobie jedną zrobić na kilka skrzynek. Dodatkowo może teraz się uda nam coś fajnego wygrać, jakiegoś dobrego skina do gry CS2. Zróbmy dwa razy Maze'a i na przykład Bilionera na przykład. O, i taką bitwę sobie zróbmy na dwie osoby. Może coś ciekawego wypadnie z tych Maze'ów, naprawdę dobrze leci, czasami nawet coś dobrego za kilka tysięcy. Ten Lightning Strike ostatnio mnie uraczył swoją obecnością właśnie z tej skrzynki, a skrzynka 320 zł. No, zobaczymy, zobaczymy, co tutaj poleci, zobaczymy. Pierwsza już leci ze Crusherem, bocikiem i dla niego nóż. Ten nóż za 500 to jest do odbicia jeszcze, to jest jeszcze do odbicia. I mamy Lightning Strike'a, no i wyczekiwany skin, którego, kurczę, można powiedzieć, że wyłaskawiłem, żeby się pojawił. Wyłaskawiłem, żeby się pojawił. Także widzicie, no poprzednie bitwy przegrane.
Ta dodatkowa taka ode mnie, można powiedzieć, że dobrze, że ją <laughs> zrobiłem, bo wygraliśmy fajnego skina do gry CS2. Myślałem nad Lightning Strike'iem, czy czasem go nie kupić, bo ta AWP taka OG, ale ja jednak chyba preferuję inne skiny, więc jego sobie sprzedam. Tak czy inaczej, pamiętaj, żeby grać odpowiedzialnie z głową, rozważnie. Jeśli już masz ochotę coś wpłacić na stronę, to z kodem SANT7. Oczywiście nie namawiam do wpłacania na stronę, ale przypominam, że z kodem SANT7 masz plus 5% depozytu i też jest na stronie wiele metod płatności, od skinów po, jak widzisz, też karty podarunkowe z Kinguina, czy Blika, Paysafe Carda, przelewy, wszystko jest dosłownie wszystko. No i wszystko z kodem SANT7 oczywiście. Przypominam Ci o gratisach za darmo, dzienną skrzynkę sobie otwierać co 24 godziny i skrzynię za Expax, z której dzisiaj korzystaliśmy, bo to ważne, a na stronie ciągle trwa event, jak to oglądasz, to jeszcze miesiąc będzie trwał event na stronie, więc wpadaj, bo możesz sobie dodatkowo skorzystać z trybów eventowych, takich jak Game Case, Destiny Case, czy wziąć udział w rankingu o różne skiny. To jest za walutę eventową, którą zdobywasz wpłacając na stronę albo otwierając skrzynki eventowe, które tutaj masz pokazane. Serdeczne dzięki za dzisiaj. Skrzynia Santiago ciągle w bestsellerach. Zobaczymy, może przetestujemy, skoro jest w bestsellerach na następnym odcinku. Także stay tuned i co? I sprawdzaj kolejne filmy. Do zobaczenia, na razie, cześć.